Kto w Chrystusie, ten, kto zaufał Chrystusowi Pana i szedł na kraju święte werbowanie, ten de profundis z ciemnego kurhanu na trąbę wstanie. Te słowa zostały napisane ponad 250 lat temu i dzisiaj się spełniają. Ania, która całe życie walczyła o sprawiedliwość i o prawdę, dziś, mimo śmierci, staje w pierwszym szeregu tej walki, wytrącając kłamcom ich atrybuty. Czujemy, Ania jest w niebie i do dalszej walki potrzebuje naszych rąk, naszych ust i naszej odwagi. I to jej musimy przyrzec. Dziękuję.